Cześć wszystkim, witam Was serdecznie z mojej kuchni. Dzisiaj zrobię dla Was ulubioną, moją ulubioną postną zupę, zupę krem z buraka. Mam nadzieję, że będzie to dla Was świetna inspiracja na poście według doktora Ewy Dąbrowskiej, na poście warzywno-owocowym. Zaraz pokażę Wam składniki, które przygotowałam tutaj i zaczynamy. Ok, więc co my tu mamy? Mamy tutaj marchew i włoszczyznę taką typową, plus jarmuż, plus oczywiście magę, magę i takie różne rzeczy z włoszczyzny. Tutaj przygotowałam dwa średnie buraczki i do tego, żeby zakwasić troszeczkę cytrynę, ale cytrynę dodaję na koniec. Na pewno dodam od razu czosnek, sól himalajską, paprykę wędzoną i jarzynkę naturalną, która jest taka jak do rosołu. Mamy oczywiście garnek, mamy wodę i zaczynamy wszystko wrzucać. A propos włoszczyzny, jest tu jedna marchewka, chociaż jest ona tak pokrojona, była dosyć spora. Jest tu seler, jest tutaj por, a pietruszkę mamy w zieleninie, więc pieruszki, pietruszki nie dawałam. Zresztą była niezaładna, więc, więc nie daję. I wszystko wrzucam do garnka, doleję zaraz jeszcze wody i wstawiam, żeby się gotowało. Wody nie wlewam aż tak dużo, dlatego że chcę, żeby jak najwięcej wody z warzyw było. Do tego dodaję pół łyżeczki stołowej soli himalajskiej i dodaję ją od razu. Od razu, żeby te warzywa były zmiękczone i tak dalej. Kiedy zaczyna już się gotować troszeczkę, to oczywiście ciutkę zmniejszam ogień i dodaję łyżeczkę tej jarzynki, żeby ona się w tym wszystkim rozpuściła. I także dodaję łyżeczkę, pół, łyż, pół łyżki stołowej, czyli małą łyżeczkę papryki wędzonej, żeby to wszystko nabrało takiego razem ze sobą aromatu. Ok, więc nasze warzywka nasze się ugotowały, wszystko już jest mięciusieńkie i będziemy to blendować. Dodajemy właśnie naszej cytrynki, dwa plasterki, mamy blender i zaczynamy blendować wszystko. Taką zupkę przelewamy do salaterki i w ogóle starcza nam tej zupy krem na trzy dni postu, <laughs> jeśli dla mnie bynajmniej, więc, ale możemy też robić ją poza postem. Jest świetna w smaku, sami spróbujcie. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam smacznego.